To teraz czas na pogodę. Paulina Mabiala-Czarkowska jest z nami. Paulina, no bo już czas na wiosenne buty.
Dzień dobry.
A pogoda jeszcze może je zniszczyć, a już człowiek chciałby założyć te swoje nowe zdobycze.
No rzeczywiście, poczuliśmy.
Nie to, że je kupiłam, nie?
Wszyscy wiemy, że no, mogło do pewnych rzeczy już zajść.
Że tak.
Zresztą no, to jest ten moment.
Zaszło.
Czujemy pierwszy powiew wiosny.
I to zamsz, więc nie, to nie.
Nie zakładaj tego teraz. <laughs> To jeszcze nie jest ten moment.
Dobrze.
Na drogach, na chodnikach, na ulicach jest naprawdę mokro, wilgotno. Dodatkowo, żeby się właśnie po tych chodnikach nie ślizgać, wysypywany jest piach i bardzo dobrze, bo w wielu miejscach dzisiaj opady, również te marznące, a te w szczególności w północnej i północno-wschodniej części kraju. Ale nie wszędzie czuć ten powiew wiosny. Na stokach w Bałtowie absolutnie trwa tam jeszcze zima i Bałtów cały czas zaprasza, a tam idealne warunki do szusowania zarówno na desce, jak i na nartach. Ale my w tym momencie skupiamy się na pogodzie i przechodzimy powoli do map. Zaczynamy od mapy Europy. Pogodę na wschodzie Europy kształtuje rozległy wyż, natomiast nad pozostałą częścią kontynentu przemierzają liczne fronty atmosferyczne, deszczowe, deszczowo-śnieżne, przede wszystkim, które powodują większe zachmurzenie, wilgotne powietrze, no i właśnie opady różnego rodzaju. Jaka temperatura w stolicach europejskich? W Rzymie nawet 17 stopni, tam rzeczywiście czuć tą wiosnę. 13 stopni w Lizbonie, w Atenach, w centrum Europy ta temperatura się waha od 2 stopni w Berlinie do nawet 11 stopni w Bukareszcie. W Helsinkach skromne minus 11 stopni i tam dzisiaj i jutro najchłodniej. Dzisiejsze popołudnie spędzamy pod chmurami. Delikatne przejaśnienia pojawiają się tylko na południu kraju. Na pozostałym obszarze chmury szczelnie zaszyły niebo. W wielu miejscach pojawiają się opady. Sucho tylko na Opolszczyźnie, w Katowicach oraz w okolicach Krakowa. Opady mogą okazać się marznące głównie w północno-wschodniej części kraju, ale praktycznie wzdłuż linii wybrzeża również one mogą okazać się marznące. Tamta temperatura jest jeszcze troszkę niższa. Na termometrach dzisiaj w najcieplejszym momencie dnia od 1 stopnia na krańcach północnych i północno-wschodnich do nawet 11 stopni. I tyle we Wrocławiu oraz w Opolu. No tutaj rzeczywiście czuć już tą wiosnę. Zbliżająca się noc będzie pochmurna absolutnie wszędzie, sucho tylko na Lubelszczyźnie, a na termometrach od 0 stopni tyle na Suwalszczyźnie oraz na Podlasiu do nawet 7 stopni we Wrocławiu. Cała noc będzie pochmurna i deszczowa, a opady marznące pojawią się w Zakopanem oraz na krańcach właśnie północno-wschodniej. Wiatr zachodni oraz południowy, południowo-zachodni wiał będzie z umiarkowaną i słabą siłą. Warunki na drogach nocą nie będą sprzyjać kierowcom, jezdnie będą śliskie, a widzialność może być dodatkowo ograniczona. To prosty wypadek. Prosty przepis na wypadek. Warto prowadzić ostrożnie. Jutro czeka nas kontynuacja tej pochmurnej aury, o czym powiem w kolejnym serwisie pogodowym. Do zobaczenia.